Do Vodafone Arena w Melbourne i wracamy na występ Polaka. Kamil Kuczyński i Aleksander Tołomanow. Za chwilę start Polaka w wyścigu 1 km ze startu zatrzymanego. To polska konkurencja. Przypomnijmy, złoty medal w Mistrzostwach Świata w San Sebastian w 1973 roku Janusza Kieszkowskiego, który także był brązowym medalistą Mistrzostw Igrzysk Olimpijskich w tej konkurencji.
Pamiętne pojedynki z Duńczykiem Fredborgiem.
Grzegorz Kreiner 3 lata temu w Antwerpii wywalczył brązowy medal w tej konkurencji. Bardzo zasłużony 35-letni żyrardowianin. To w ostatnich czasach największy sukces polskiego kolarstwa torowego. Niestety Grzegorz Kreiner ubiegły sezon miał bardzo nieudany, skomplikowane złamanie ręki i reprezentujący obecnie barwy Gryfa Szczecin uzyskał jeden z najgorszych swoich rezultatów w karierze, bowiem on już rywalizował w tej konkurencji. Nie zobaczymy go w rezultacie, uprzedzając już fakty, wylądował na 14. miejscu z czasem minuta 04.132. Grzegorz Kreiner już jechał, a teraz Kamil Kuczyński, ubiegłoroczny junior, wicemistrz Europy juniorów z Moskwy, pochodzący z Płocka, bardzo utalentowany zawodnik. Liczymy tutaj na dobry występ. Kamil Kuczyński na torze. Kilometr, czyli trzeba pokonać 4 okrążenia drewnianego toru. Start zatrzymany, a więc zawodnik rusza ze specjalnej maszyny startowej. Nasi sprinterzy, o tutaj błąd. Oczywiście nie ma żadnej dyskwalifikacji, żadnej kary, ale najechał na leżące, ograniczające tor jazdy takie specjalne gąbki, co oczywiście nieco wybiło go z rytmu i nieco zwolniło, a tutaj walka toczy się o sekundy, o dziesiątki sekund. Najlepsi zawodnicy są w stanie pojechać kilometr poniżej minuty, a ile uzyska młody Kamil Kuczyński? Minuta 04 733. W tym momencie daje mu to szóste miejsce. 19 zawodników na starcie, 8 już jechało. Konstantinow, Kreiner, Bergman, Jagushi, Mulder, Gregory, Kankowski, Amerykanin Stal i teraz Kamil Kuczyński, który w tej chwili zajmuje szóste miejsce.
A z tych zawodników, których już oglądaliśmy, którzy już pojechali, a których nie oglądaliśmy, najlepszy czas ma Holender Teun Mulder. Emocjonowali się gospodarze i Brytyjczycy, a my teraz mamy prawo do obgryzania paznokci. Oto ćwierćfinały Teun Mulder, Holender w pomarańczowym kostiumie i Polak Damian Zieliński. Damian Zieliński, Gryf Szczecin, student trzeciego roku Instytutu Kultury Fizycznej Uniwersytetu Szczecińskiego, zwycięzca Pucharu Świata, wygrał zawody w Manchesterze, choć to wydaje się być legitymacją do określania Damiana Zielińskiego jako faworyta, to jednak trzeba pamiętać, że w zawodach Pucharu Świata nie startowali wszyscy najlepsi. Tu jednak Damian Zieliński spisuje się wyśmienicie. Wprawdzie do ćwierćfinałów musiał przedostawać się z repesaży, ale przypomnijmy, że w eliminacjach uzyskał trzeci czas. Bardzo uzdolniony kolarz. O i teraz nie dał się zaskoczyć. Zareagował wyśmienicie. Holender Mulder próbował wejść po wewnętrznej. Polak jednak nie dał się na to nabrać i wygrywa. Brawo! Damian Zieliński cieszy się bardzo. Jeden krok, by awansować do półfinału, już zrobiony. Damian Zieliński ma zapewnioną nominację olimpijską jako zwycięzca Pucharu Świata. I teraz pokonując Holendra.
Wyścigi, na które czekaliśmy dzisiaj z olbrzymim zainteresowaniem, bo oto na dole ekranu Polak Damian Zieliński z Gryfu Szczecin, ten, który odniósł tu już w Melbourne życiowy sukces, awansując do półfinału sprintu Mistrzostw Świata kolarzy torowych, co do tej pory nie udało się jeszcze żadnemu z Polaków. Półfinał to znaczy, że Damian Zieliński, który w eliminacjach, przypominam, osiągnął trzeci czas, ustępując tylko Niemcowi Jonowi, Holendrowi Bosowi, znajduje się w gronie czterech najlepszych sprinterów na świecie. Przypomnę też, że do dalszych występów, dobrych występów, również dobre występy zaliczył drugi z Polaków, Łukasz Kwiatkowski, który miał 11. czas eliminacji. Przeciwnikiem Polaka w tym pierwszym wyścigu półfinałowym jest nie byle kto.
Popatrzmy, jak się rozstrzyga walka. Jest Ryan Bayley. Znakomity wyścig Polaka. Patrzę, proszę Państwa, to nie jest oczywiście półfinałowy wyścig, który zapowiadano, to jest wyścig już o medal brązowy, a więc pierwsze zwycięstwo, w pierwszym wyścigu zwycięstwo Damiana Zielińskiego. Czas jest mniej istotny, pokonał Ryana Baileya. No i Polak, aby zdobyć brązowy medal, aby wdrapać się na podium, musi wygrać jeszcze raz. Jak Państwo wiedzą, są dwa wyścigi, dwa trzeba wygrać, jeśli nie, rozgrywany jest trzeci, decydujący wyścig. Znakomity popis Polaka, jechał równo na dole, nie dał żadnych szans Australijczykowi, który przecież od paru lat zalicza się do najlepszych kolarzy w tej specjalności. A więc Damian Zieliński świetnie, nigdy Polak do tej pory no nie tylko nie zdobył żadnego medalu, nie był nawet w półfinale Mistrzostw Świata w sprincie, a więc wspaniała postawa Polaka, który przecież już w tym roku miał kilka znakomitych występów, między innymi wygrał Puchar Świata w Manchesterze, wygrał również generalną klasyfikację Pucharu Świata. A teraz pierwszy finał, bieg finałowy o medal złoty. Po prawej stronie na dole ekranu rewelacyjny, młodziutki Holender Theo Bos, a po lewej stronie wyżej w niebieskim kostiumie Laurent Gane, Francuz, który jest najbardziej doświadczonym z grona wszystkich zawodników. Tutaj ma 31 lat, pochodzi z Nowej Kaledonii, był dwukrotnie mistrzem świata już w tej specjalności, dwukrotnie zajmował drugie miejsce i raz był trzeci na Mistrzostwach Świata, a wszystko to, a więc tych 5 medali między latami 98 i 2003. No a naprzeciwko niego rewelacja zawodów, Theo Bos, ten właśnie zawodnik z Holandii, pochodzi z Hierden, jest młodziutki, mówiłem, ma 20, nie ma jeszcze 22 lat, ma 20 lat skończone, 21 ukończy dopiero w sierpniu tego roku, a więc już po Igrzyskach Olimpijskich pod koniec sierpnia, a więc już po Igrzyskach Olimpijskich w Atenach, które są dla niego no, zdecydowanie najważniejszą częścią tegorocznego sezonu. Faworytem jest Gane, chociaż Francuzi w sprincie nie wypadali tutaj w Melbourne tak dobrze, jak należało się tego spodziewać, a właściwie jak oni się spodziewali. Tymczasem w półfinale Bos wygrał z Baileyem, z tym Australijczykiem, którego przed chwilą pokonał Zieliński. Bos wygrał 2-1 po bardzo zaciętych pojedynkach. Zieliński przegrał z Gane 2-0 wyraźnie. No i teraz zobaczymy, Bos obserwuje wszystkie. On na ten młodziutki wiek jest zadziwiająco dojrzały, taktycznie jedzie znakomicie. No i jest bardzo, bardzo szybki. Tak, ale tam ten powrót Francuza był niebezpieczny. Bos utrzymał jednak troszeczkę z tej swojej większej przewagi, bo miał większą przewagę jeszcze kilkadziesiąt metrów wcześniej. A więc pierwszy bieg finałowy o medal złoty. Bos pokonał Francuza. W pierwszym biegu o medal brązowy Zieliński pokonał Baileya. Skoro mówimy o Bosie, ten młodziutki zawodnik był mistrzem świata juniorów w roku przed 3 laty w Trexlertown w Stanach Zjednoczonych, ale w wyścigu na 1 kilometr. Tutaj natomiast w Melbourne Bos również startował na 1 kilometr z seniorami tym razem i wywalczył brązowy medal, a więc już jeden medal ma na swym koncie. W Melbourne ostatnia konkurencja i drugi wyścig z udziałem Damiana Zielińskiego. Polak przed olbrzymią szansą zdobycia brązowego medalu. To drugi wyścig. W pierwszym pokonał Ryana Baileya, Australijczyka, którego Państwo widzą na dole ekranu. No ale trzeba to zwycięstwo jeszcze teraz potwierdzić drugim zwycięstwem. Francuska agencja prasowa, pisząc o zawodach w Melbourne, podkreśla, że w sprincie właściwie były dwie wielkie sensacje. Jedna to ten Bos, a druga to właśnie Polak Damian Zieliński, który potwierdza tutaj wszystko to dobre, o czym co mówiliśmy o nim w tym sezonie. Więc przypomnę, wygrał przecież zawody o Puchar Świata w Manchesterze, zdobył Puchar Świata, no i jak Państwo widzą, potwierdził te swoje znakomite wyniki wspaniałymi występami, już wspaniałymi występami w Melbourne, a może będzie jeszcze lepiej. Zieliński zakładał, że zdobędzie tutaj miejsce w czołowej ósemce, ale może być dużo lepiej. Zaatakował z bardzo daleka, ale Bailey jest niebezpieczny do końca. Zaatakował Australijczyk, jeszcze wiraż, jeszcze Polak jest lepszy, nie, już Australijczyk chyba jest minimalnie lepszy, tak, i wygrał, niestety wygrał ten drugi wyścig. No tam widziałem, że kiwał głową Zieliński, był chyba troszkę niezadowolony. No, Australijczyk duże doświadczenie, pokonał Polaka, no będzie 1-1, jest 1-1 i będzie dodatkowy wyścig między Baileyem i Zielińskim.
1-1. Różnica ponad jednego koła. No, drugi wyścig zakończył się zwycięstwem Baileya. I za chwilę drugi wyścig finałowy między tym rewelacyjnym Bosem i Francuzem Gane. Po pierwszym zwycięstwie, po zwycięstwie w pierwszym biegu Bos, ten młodziutki Holender, powiedział, że czuje się tak znakomicie, że właściwie wydaje mu się, że wygra ten finał w dwóch wyścigach, że nie będzie konieczności przeprowadzania trzeciego biegu. No, świadczy to o wielkiej pewności siebie. W tym drugim wyścigu Gane startuje w innej pozycji. No proszę, on tak rzeczywiście już tam rozdaje i uśmiechy. Wydaje mi się, że rzeczywiście jest pewny. Daniel Morelon, wspaniały kiedyś sprinter, ten, który przytrzymuje swego pupila Gane, jest troszeczkę zaniepokojony. Gane teraz prowadzi. W pierwszym wyścigu była sytuacja odwrotna, rozpoczynał Bos. No teraz zobaczymy, jaką zastosuje taktykę. Pewnie będzie się utrzymywał z tyłu. No, zmusza tym samym Gane do bacznego obserwowania swoich poczynań. No proszę, zakręca troszeczkę w lewo, w prawo, podjeżdża pod górę. Zobaczymy, na jaki wariant taktyczny zdecyduje się Holender, czy będzie atakował w dalszej pozycji. Troszkę panikuje Gane, obserwuje bardzo bacznie Holendra, z którym przegrał. Gane to 31 lat, olbrzymie doświadczenie, wiele medali, 3 tytuły mistrzowskie, no i przygotowania do Igrzysk Olimpijskich, gdzie będzie chciał zdobyć złoty medal. No ale rozpoczął się teraz ten decydujący dla nich wyścig, <clears throat> decydujący dla Gane, bo jeśli przegra, to Holender zdobędzie tytuł mistrza świata. Tak, Holender będzie lepszy, idzie górą i wygrywa zdecydowanie, rzeczywiście. No proszę Państwa, proszę zobaczyć, w jaki sposób to objawienie kolarskiego toru. Theo Bos, drugi medal w Melbourne, pierwszy w wyścigu na 1 kilometr, a teraz w fantastycznym stylu wywalczył mistrzowski tytuł i złoty medal w sprincie, wygrywając z faworyzowanym Gane.
A więc dwukrotnie Theo Bos wygrał z Francuzem Gane. Wygrywa 2-0 finał, zdobywa złoty medal, a dla nas za chwilę wielkie emocje. Trzeci decydujący wyścig o medal brązowy pomiędzy Ryanem Baileyem, Australijczykiem, i Damianem Zielińskim. Drugi z Polaków, Łukasz Kwiatkowski, startował dzisiaj w takim małym finale, walczył o miejsca od 9 do 12. Był tam trzeci, a więc zajął ostatecznie 11. pozycję. No teraz ładny, bardzo ładny obrazek. Lubię tego rodzaju obrazki dwóch znakomitych kolarzy, rywali. Teraz sobie winszują wzajemnie. I przypominam więc, Łukasz Kwiatkowski był trzeci, zajmuje 11. miejsce. No i decydujący wyścig. Znów na dole Damian Zieliński. Ten pierwszy wyścig, w którym startował też z tej samej pozycji, był dla niego udany. Bailey na górze. Skupiony Polak. Ta znakomita postawa Damiana Zielińskiego no, pozwala na spojrzenie z optymizmem na to, co będzie działo się już za niespełna 3 miesiące w Atenach. Gdyby Polak powtórzył tam te swoje znakomite występy w Melbourne i znalazł się w gronie walczących o medale, no to byłaby to wspaniała historia. Bailey zjeżdża to w górę, to w dół. Ma duże doświadczenie, choć nie osiągał w sprincie indywidualnym jakichś wielkich sukcesów. A ja jeszcze powrócę szybciutko do zwycięzcy, do Bosa. Otóż Holendrzy bardzo rzadko triumfowali w tej konkurencji. Opowiem o tym Państwu później, bo teraz patrzmy, jak Damian Zieliński będzie rozgrywać ten decydujący pojedynek. Nie dał się tam zaskoczyć Bailey i on prowadzi, on na 200 metrów przed metą ma minimalnie lepszą sytuację, ale Polak nie rezygnuje. Poszedł tam górą, może uda mu się wyprzedzić Baileya. Walczą, szalona walka i jednak Australijczyk Trochę lepszy, był lepszy w tym trzecim wyścigu i gratulacje Damiana Zielińskiego. Bailey wywalcza dla Australii kolejny medal, ostatni już medal na tych mistrzostwach, medal brązowy i gospodarze kończą te mistrzostwa z 5 medalami, 2 złote, 2 srebrne i 1 brązowy, łącznie 5 medali. Brawo, brawo dla Polaka za to, co zrobił poprzednio, za te zwycięstwa nad Mulderem, za pokonanie Floriana Rousseau, wtedy kiedy ważyły się losy, bo był to wyścig repesażowy. Brawo za to wszystko, co zrobił w tym sezonie. No i panie Damianie, czekamy na pana występy w Atenach, bo ma pan już zdobyte kwalifikacje olimpijskie, no i tam będziemy trzymać kciuki. Może pierwszy medal w sprincie w kolarstwie torowym wpadnie do polskiej skarbonki na Igrzyskach Olimpijskich w Atenach. Proszę Państwa, kończy się więc sprint, kończą się te mistrzostwa. Mówiłem, że złoty medal Bosa to nieczęsta historia. Oto proszę Państwa, klasyfikacja ostateczna. Theo Bos, pierwszy i ostatni Holender.